Witam serdecznie, Marcin z tej strony. Dzisiaj powiem o tym, jak potrzebowanie jest jedną z większych przeszkód w osiąganiu tego, co chcesz. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ jeśli, jeśli czegoś pragniemy, na przykład pieniędzy, zdrowia, wyglądu innego, czegoś innego niż mamy obecnie, czegoś więcej niż mamy obecnie, większej na przykład obfitości, zaczynamy po prostu utrwalać brak. Skupiamy się na braku. Wielu ludzi powie, nie, to niemożliwe, to tak nie działa, przecież musimy się skupiać na tym, czego chcemy. Oczywiście, jak najbardziej, tylko że do pewnego stopnia. Jeśli zbyt bardzo skupiasz się tak naprawdę na tym, żeby mieć, żeby zdobyć, skupiasz się po prostu na braniu. I to powoduje, że twój mózg, umysł w pewnym momencie zaczyna myśleć, tak, ja muszę to po prostu zdobyć, ja muszę to mieć, czyli tak naprawdę nie mam tego. Osoby, które zawsze miały, ale, albo którym, które nie miały tej blokady, tej przeszkody i po prostu zaczęły osiągać, dosyć szybko weszły na taką pozycję, że faktycznie osiągają. Ale osoby, które od dłuższego czasu nie są w stanie niczego osiągać, one stawiają siebie na pozycji takiej, że po prostu one zawsze się starają, zawsze chcą, ale zawsze im nie wychodzi. To tworzy taki po prostu cykl. Lepiej jest zrobić coś takiego. Skupić się to, co robią osoby faktycznie, które mają powodzenie w wielu rzeczach, które faktycznie osiągają to, czego chcą. Te osoby mają zupełnie inne skupienie, słuchajcie, tak? Czyli one się skupiają na tym, żeby na przykład dawać wartość, czyli skoro daję dużo wartości, to znaczy, że jestem osobą wartościową. Skoro daję dużo wartości, widzę, że ludzie chcą to ode mnie brać i chcą kupować moje produkty, chcą korzystać z moich usług, czyli e, mam coraz więcej tego, czego ja tak naprawdę chcę, bo jestem osobą wartościową. Czyli nie skupianie się na tym, żeby brać, tylko na tym, żeby dawać, powoduje, że tworzymy identyfikację osoby, która tak naprawdę ma i która przy okazji do, dostaje, bo daje dużo wartości. Tak? Nie mamy tego wielkiego pragnienia, czyli wszystko chodzi tutaj tak naprawdę o skupienie, czyli na czym się skupiamy. Dlatego zachęcam do skupienia się na, do, na dawaniu wartości, a nie na tym, żeby brać. Druga rzecz, na jakiej warto się skupić, jest to, jaki jest następny logiczny krok. Co jest następnym logicznym krokiem osoby, która ma? Czy stawiasz się na pozycji osoby, która ma, a nie osoby, która pragnie, tak? Widzicie? Widzicie, jak to, jak to działa? Mózg naprawdę w ten sposób to rozumie. Jeśli ja skupiam się na tym, co robi osoba, która to już osiągnęła, co robi osoba, która już to ma, co robi osoba, która jest taką osobą, czyli ma taką identyfikację osoby osiągającej faktycznie, I robię tą rzecz, przygotowuję się, nawet jeśli to jest tylko mała, drobna rzecz, niewielka, to ona przestawia moje myślenie w kierunku tego, że jestem faktycznie tą osobą, która ma, czyli skupienie na dawaniu albo skupienie na następnej logicznej rzeczy do zrobienia. Jeśli nie wiesz, co masz zrobić, żeby ruszyć do przodu, żeby mieć faktycznie jaki jest następny krok, bo to jest dla ciebie zupełnie nowe, zupełnie nie masz tego doświadczenia, to twoim krokiem będzie dowiedzieć się, jaki jest następny logiczny krok. Po prostu, czyli może być działanie takie typowo męskie, konkretne, na wielką skalę, może być tak zwane kobiece, czyli po prostu wewnętrzne, tak? Wymyślenie czegoś, stworzenie czegoś, najpierw po prostu wymyślę, tak? Czyli są dwa rodzaje działania. I jeśli nie wiesz, to po prostu powinieneś się dowiedzieć, jaki jest następny logiczny krok, zacząć to robić za wszelką cenę, wymyślić sobie dokładnie, co robi osoba, która ma to, co ty chcesz mieć i zacząć się stawać tą osobą, czyli przejść od bycia do robienia, do posiadania. I wtedy tworzymy sobie taki po prostu ciąg zdarzeń, które powodują, że faktycznie mamy stopniowo, ale idziemy w tym kierunku. Czyli stawiamy się na pozycji osoby, która ma, a nie na pozycji osoby, która pragnie. Słuchajcie, dajcie znać, czy ma to sens, czy rozjaśniło Wam to w pewien sposób, jak łatwiej tworzyć pewne rzeczy w swoim życiu, zamiast skupiać się na tym, żeby pragnąć, pragnąć, pragnąć i pragnąć. I przy okazji oczywiście zapraszam do darmowego wyzwania, które się już jutro zaczyna. Pozdrawiam.